Zadanie z postacią iloczynową troszkę w inny sposób. Moglibyśmy tutaj policzyć deltę, wyznaczyć sobie x jeden, x dwa, jednak ja Ci chcę pokazać szybszy sposób na to zadanie. W poprzedniej części tego zadania dowiedzieliśmy się, ile wynosi p. Przypominam, p, czyli minus b przez dwa a. Ile wynosiło to p? Wynosiło minus pięć drugich. Czyli my tutaj tak naprawdę moglibyśmy się posłużyć tym wierzchołkiem do zobaczenia, która postać iloczynowa będzie prawdziwa. Dlaczego? Bo x wierzchołkowy to tak naprawdę nasze współczynniki x jeden, x dwa, nasze miejsca zerowe, podzielone na dwa. Co tutaj będziemy mieli? W odpowiedzi E będziemy mieli x jeden, czyli dwa i x dwa, czyli trzy. No dwa plus trzy podzielić na dwa nie dadzą nam minus pięć drugich, więc odpowiedź E odpada. Odpowiedź F. Tutaj x jeden to będzie dwa i x dwa to będzie minus trzy. dwa minus trzy to nie jest minus pięć, więc tutaj odpada nam odpowiedź F. Odpowiedź G. Mamy minus dwa oraz trzy. Minus dwa plus trzy to jeden. jedna druga to nie minus pięć drugich, więc tutaj będzie odpowiedź H. Dlaczego? Bo mamy minus dwa i mamy minus trzy. Minus dwa minus trzy daje minus pięć, podzielić na dwa to jest dokładnie to P, którego my tutaj szukaliśmy. Oczywiście możesz to zadanie rozwiązać za pomocą delty, wyznaczyć sobie x jeden, x dwa i podstawić do którego wzoru? No do wzoru, który mamy trochę niżej w tablicach, w, do wzoru na postać iloczynową. Koniecznie daj znać, jak Ty rozwiązałbyś to zadanie. Czekam na Wasze komentarze.